Uszanowanie, drodzy widzowie. Kolejna część filmu, jak składać silniki właśnie GY6 139 QMB QMA. Ale zanim przejdziecie do oglądania dalszego, bardzo proszę o łapkę w górę, łapkę w dół, komentarz, udostępnienie oraz subskrypcję tego kanału. A więc zaczynamy całą jazdę. Już sobie poza kamerą włożyłem simmering, tu jest 19,8 albo 4 na 30 na 5 mm wysokość tego simmeringu. Oczywiście każdą przyrgnię <clears throat> i wszystko po kolei należy posmarować, żeby nam się między innymi nie podwinął simmering, uszczelniacz przy wkładaniu wału korbowego. Każdy tutaj ślizg również sobie smaruję za pomocą oleju silnikowego, aby ten silnik nie jeździł po suchu na pierwszy odpał. Wiadomo, zanim wszystko nam ładnie olej dojdzie wszędzie, to jednak troszeczkę minie. No niestety nie ma co oszukać fizyki, bo to fizyka, mili Państwo. Więc nie żałować, smarować ile wlezie, gdzie tylko można, aby silniczek nam bez problemu odpalił i nie schodził na sucho i jak najdłużej działał, bo to może potem spowodować przytarcie się, a tego nie chcemy. Przecież ten silnik ma działać jak najdłużej bez awarii. Wał korbowy jaki mam, to importer, czy tam producent, producent to nie jest, ale to jest importer Moretti, zaraz go pokażę. 139 QMB. Sobie wyciągamy wał korbowy, proszę bardzo, i wkładamy go tą stroną, jaka powinna być, od strony łańcuszka rozrządu, czyli tutaj ten oto właśnie tak jakby można powiedzieć, dwie zębatki od strony właśnie tego rozrządu. Wyciągnę sobie go, a jedną ręką proszę pamiętać, że to wszystko jest utrudnione. I on już też jest tłusty, to jest całkowicie nowy wał korbowy, koszt około 130 zł, 120, 130, taki właśnie zamówiłem. Oto wał korbowy, <clears throat> sobie długo czekał, aż go ładnie zamontujemy. I teraz nic nie trzeba też podgrzewać, nic nie trzeba jako tako tutaj robić, bo to bez problemu w czterosuwowych silnikach wkłada się i ma to działać. Koniec, kropka. Nowiutki korbowód, taki jaki ma być. I mili Państwo, naprawdę warto. Znaczy się, i teraz pytanie właśnie pierwsze do Was. Czy warto ogólnie remontować silniki takie, czy lepiej tutaj tak naprawdę te silniki kupować używane. Mi się osobiście wydaje, że lepiej sobie wyremontować, bo wtedy też jesteśmy pewni, co kupujemy. Nie jesteśmy pewni, przepraszam, co kupujemy. A tak przy okazji mamy pewność, co my tu kupimy. Bo to jest wiadomo, nowe całkowicie i bez dyskusji. A więc wał nam usiadł idealnie, bezproblemowo. I teraz należy sobie uszczeleczkę ładnie dać. Tutaj oczywiście, aby ta uszczeleczka w przyszłości mi bez problemu odchodziła i nie trzeba było czyścić i pół dnia stracić na właśnie usunięciu uszczeleczki, potem przy ewentualnym składaniu, to zawsze delikatnie sobie tutaj smaru na tą powierzchnię robię, ale smar wysokotemperaturowy specjalny, aby nie było z tym problemu w przyszłości i nie trzeba było, jak powiedziałem, pół dnia czekać, zanim się nam tutaj wszystko ładnie utenteguje i uformuje. Delikatnie to też pokażę. Ładnie nam wał siedzi. To, co miało być, to jest. I mili Państwo, tak to powinno być. Standardowo powtórzę, tutaj to łożysko sobie również przesmaruję, a więc troszeczkę na paluszek. Wiem, powinno się to jakoś inaczej robić, ale niestety warunki mi nie pozwalają, aby mieć to coś innego w pogotowiu. To jest metoda chałupniczna i że tak powiem, nie każdy musi mieć warsztat za 3 miliony złotych. A wiem dobrze, doskonale, że te silniki już tak nieraz robiłem i bez problemu działały długie, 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 długie kilometry. Dobrze, jeszcze kapeczkę, nie żałować. Niech tam on ma smarowanie na pierwszy start. I widzę, że już nawet i klinek jest we wale, co mnie niezmiernie cieszy. Bardzo dobrze, bardzo ładnie. Więc jest. Teraz, jak powiedziałem przedtem, uszczeleczki ładnie posmarować i dawać uszczeleczki, skręcać ten silnik może nie jak najszybciej, ale dokładniej, starannie.
Jak powiedziałem, tak robię. Delikatnie smaru i ociupinkę naprawdę wliznąć tą powierzchnię i tyle. To jest wszystko, mili Państwo. Nie mówię, żeby tego ubabrać, pół tony tutaj dać na te kartery, ale naprawdę taką malutką warstewkę już nam będzie się lepiej rozpoławiało i nie będzie trzeba babrać się znowu z czyszczeniem tego tałatajstwa. A wbrew pozorom proszę też mieć na uwadze, że taki smar też nam uszczelnia taką powierzchnię. Więc jeśli to jest zarysowane, a możecie to zauważyć, jest to zarysowane, to taki smar nam to uszczelni i nic nie wycieknie, pomimo że to jest tutaj ogromna temperatura, bo wiadomo, powietrzak nawet do 120 stopni się grzeje podczas pracy tego silnika. I mili Państwo, jak mówię, że to nie ma z tym problemu. Naprawdę to działa, patent sprawdzony na niejednym silniku i nie ma co pisać, że coś się nam będzie ciekło i tak dalej, i tak dalej, bo patent naprawdę działa i sprawdzony przeze mnie wielokrotnie. Tutaj też na te tulejki ustalające nie ma co tego zostawiać po słuchu, niech to potem sobie też bez problemu nam schodzi, żeby nie było trzeba pół dnia walić po tych silnikach, bo szkoda tego. Na pewno się wielu z Was zastanawia, jak ma być prawidłowo poskładana pompa olejowa, a więc tulejka ustalająca, która musi tu być, inaczej wtedy będzie krzywo poskładana pompa. Przede wszystkim te dwa o-ringi, które również powodują uszczelnienie całej pompy i wtedy akurat wszystko ładnie nam bez problemu zaciąga z miski olejowej. A sama pompa, mianowicie, mili Państwo, wygląda w następujący sposób. Ona przychodzi w jednym położeniu, proszę bardzo, akurat do tulejki ustalającej. To jest coś takiego. Tutaj ładnie trzy śruby nam nachodzą, poskręcać. Zapytacie się na pewno, jaki moment zastosować do dokręcania, a więc serwisówka mówi bodajże 8 Nm, 7. Klucza dynamometrycznego tutaj nie będę używał, to zawsze składałem na jako tako z ręki, za pomocą, wiadomo, grzechotki z nasadkową Nasadkowym kluczem. Numer 8 tu jest. I bez problemu wszystko działało, nie puszczało ani nie wiadomo co się robiło. Myślę, mili Państwo, że to by było na tyle. Bardzo proszę jeszcze raz o subskrybowanie tego kanału, łapkę w górę, w dół, udostępnienie oraz zostawić komentarz. Następna część za jakiś czas składania tego silnika. Dziękuję ślicznie za uwagę. Wszystkiego dobrego.